Witam ponownie wszystkich, ja jak zwykle nazywam się ZeddStarcraft, mamy dzisiaj e, na tapecie ostatnią grę z, e, można powiedzieć, takiego, takiego e, check check packa, e, czyli, czyli małej paczki czterech gier koreańskiego gracza Check, który jest naprawdę fantastycznym graczem, graczem, którego główną cechą wydaje się być wychodzenie z opresji. E, Check, Check, członek gra, e, klanu Prime, jednego z, z, z nowych, dużych klanów e, pro, pro teamów koreańskich dotyczących StarCraft dwa. Będzie grał tutaj przeciwko, przeciwko Cargo, e, grającym tutaj Terranem. Na Lost Temple oczywiście e, na Lost Temple oczywiście Terran, Terran może czuć się bardzo mocny ze względu chociażby na klify przy naturalach i, i, i bardzo ciekawe możliwości tutaj harasowania Reaperami, Hellionami, E, jakieś, jakieś, jakieś bardzo ciekawe dropy tutaj i oczywiście, oczywiście ta pozycja bardzo jest bardzo e, dobra dla Terrana, który tutaj bez problemu może sobie zająć swojego naturala, bronić go tutaj swoimi czołgami. E, czołgami także tutaj się przemieszczać pomiędzy, pomiędzy tym goldem a naturalem przeciwnika, które wbrew pozorom są bardzo blisko siebie. E, no więc, no więc, no więc e, Cargo tutaj można powiedzieć jest w takiej faworyzowanej, faworyzowanej e, pozycji. Chyba nie będzie tutaj decydował się na żaden Reaper ani Marauder rush bardzo szybki, ponieważ nie zostawił sobie miejsca na, na, na dodatek tutaj. Check, Check zaczyna od... Czyżby nie zaczynał nawet od... Zaczyna dopiero od ekstraktora, dopiero później od spawning poola. I to jest bardzo ciekawe, ponieważ jeśli zbuduje się spawning poola i dopiero później drona i dopiero później... E, przepraszam bardzo, jeśli zbuduje się ekstraktor e, i później drona i dopiero później e, spawning poola i zacznie się od razu zbierać gaz, to wtedy mamy od razu, w momencie, w którym wybuduje się spawning pool, mamy od razu sto gazu, żeby zacząć wymyślać e, upgrade do speeda dla lingów. Więc, więc to nie jest tak, że po prostu ktoś stawia sobie reaktor, tylko jest to naprawdę obmyślone. Tutaj wszyscy już, zwłaszcza Koreańczycy mają już, oni już mają wszystko obmyślone, oni już mają wszystko e, absolutnie poukładane i generalnie nie opłaca się gra z nimi. E, podczas gdy robią na przykład coś takiego, po prostu przestawiają swoje baraki, żeby dobudować sobie tech lab. Nie wiem, czy, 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 czy Check jest e, świadom tego, że ten tech lab nawet nie jest świadom tego, że w ogóle tutaj znajduje się jakikolwiek, jakikolwiek barak. Nie wiem, Check jest taki trochę e, e, możemy powiedzieć, możemy powiedzieć trochę zapominalski, <laughs> jeśli chodzi o tutaj te skauty e, wczesne. No ale cóż, no to, to on tu wygrywa gry, a, a, nie, a nie ja, więc szczerze mówiąc nie ma się do czego przyczepić, więc tutaj bardzo szybki Reaper Rush e, w wykonaniu, w wykonaniu Cargo, który ma już swój Orbital Command. E, no i jak widzimy, Check jest, można by powiedzieć, troszeczkę przygotowany podwójny Queen. E, czyżby Check nawet nie wiedział, co się dzieje w bazie, w bazie jego przeciwnika? Dokładnie. Check w zasadzie nie ma żadnego pojęcia, co się dzieje, a i tak buduje podwójnego Queena, żeby obronić się zapewne przed jakimiś Banshee albo, albo czymś w tym stylu. I, i Nitropaki w wykonaniu, w wykonaniu Cargo, więc Cargo naprawdę Inwestuje tutaj w te Reapery, naprawdę chce zadać tutaj jak największej ilość obrażeń. Cztery killsy tutaj dla tego Reapera. E, zapewne były to te cztery, te cztery zerglingi, które tutaj sobie biegały i rezygnuje w tym momencie. E, albo i nie rezygnuje i tylko wprowadza mnie w błąd tutaj. E, e, Cargo chyba za bardzo nie może się zdecydować, co robi tutaj z tym Reaperem. Chyba czeka na swojego kolegę. No i myślę, że Check spokojnie mógłby się tutaj tymi dwoma queenami obronić, jeśli oczywiście nie straci tutaj tego Creep Tumora e, i oczywiście nie wyjdzie poza ten, nie wyjdzie i w... właśnie dokładnie to, o, o czym mówiłem, trzeba uważać na swoje Creep Tumory i oczywiście na swoje queeny, które mają większy, mniejszy zasięg od Reaperów. E, I naprawdę stara się tutaj cisnąć tymi Reaperami. E, Cargo, Factory w jego wykonaniu tutaj, może jakaś modyfikacja buildu jeden jeden jeden. <clears throat> No i Cargo w tym momencie tymi Reaperami zapewne będzie starał się tutaj co jakiś czas wywierać presję na swoim przeciwniku, żeby, żeby, ty, żeby tymczasem Check nie, nie czuł się, nie czuł się zbyt pewny siebie. I tak jak mówiłem, pierwsze sto gazu, speed dla lingów jest już gotowy i w momencie, w którym jesteśmy harasowani, tak jak właśnie Cargo tutaj harasuje Checka, jak jesteśmy harasowani przez Reapery, to speed dla lingów, tak wczesny speed dla lingów jest ekstremalnie ważny, ponieważ pomaga, pomaga, bardzo pomaga w bronieniu się przed tymi Reaperami. Pomimo tego, że Reapery zadają zwiększone obrażenia zerglingom, to, to nie są na nie zbyt dobre. Może mogę powiedzieć tylko tyle, nie są na nie zbyt dobre. Spójrzcie, taka ilość zerglingów tutaj. Naprawdę Cargo nie czuje się w zasadzie ani troszkę pewnie ze swoimi Reaperami. Co jest plusem oczywiście dla Cargo, to to, że posiadając taką ilość Reaperów i tutaj z, y, zmusza Checka do budowania takiej ogromnej ilości zerglingów. Trochę tutaj przeszkadza mu w zbudowaniu ewentualnej ekspansji, jeśli Check by chciał się na to zdecydować. No i oczywiście ma kontrolę nad mapą, ma tutaj swoją Xelnagę, który nie musi się bać, że straci swojego S C V-a. No i generalnie Check nie jest zbyt chętny, żeby wychodzić z bazy, właśnie dlatego, właśnie dlatego, że biegają tutaj te Reapery. Nie dlatego, że oczywiście będą one, będą one w stanie zabić te zerglingi, bo zerglingi bardzo łatwo sobie z nimi poradzą, tylko e, dlatego, że jeśli wyjdzie z tej bazy, to te Reapery zaraz pojawią mu się tutaj na tej linii minerałów. No i generalnie e, Cargo będzie miał, będzie miał grę e, dla siebie. Stracił tutaj tego jednego Reapera, nie powinien za bardzo chyba tutaj Cargo się, się wypuszczać e, na swojego przeciwnika. I jeszcze dodatkowy ha-, haras Helionami. Tutaj w pewnym momencie zmienił, e, chyba może nawet dobudował sobie reaktor, haras Helionami i myślę, że czeka nas zaraz haras Wikingami. E, więc generalnie Cargo nastawiony na, na jakiś super haras, jakiś, jakiś po prostu e, grę harasu i kolejny Creep Tumor stracony e, dla Checka, więc Check nie, nie, nie ma szczęścia, jeśli chodzi o te Creep Tumory. Musi, musi trochę <laughs> zauważyć, straci znowu kolejny Creep Tumor. Co Check robi z tymi Creep Tumorami i, i nawet stracił kolejny budynek. Fatalnie Check naprawdę chyba jest troszkę rozkojarzony. Musi uważać na swoje Creep Tumory, Check. Naprawdę, uważaj, to bardzo ważne rzeczy.
E, no i Cargo w tym momencie Check chyba właśnie tym Overseerem zobaczył wszystko, co się dzieje e, w, u, u, u Cargo w bazie. Bardzo ważna rzecz. Nawet jeśli straci się oczywiście tego, tego Overseera, to jest to sto minerałów, e, przepraszam, chyba sto pięćdziesiąt minerałów i sto gazu, które zostały, e, które zostały bardzo dobrze wydane. No i tymczasem ten haras zaczyna przynosić efekty, ponieważ chyba straci jednego, transfuzja bardzo szybka, nie straci tego Queena. Za to okrąży te dwa Heliony. Te Heliony są w bardzo złej pozycji. Ups, troszkę tutaj taki mały mi, e, takie małe miss micro. E, trochę nie za bardzo się tutaj popisał Cargo. No, e, ten haras tymi, tymi nieustający haras tymi Reaperami oczywiście wywiera presję na Checka, ale Check za bardzo chyba się tym nawet nie przejmuje. E, I Baneling, Baneling, Baneling e, Nest. E, dlaczego? No z taką ilością zerglingów, e, a wiedząc, że właśnie, a że właśnie e, Cargo posiada reaktor, czyli na, na koreańskim serwerze w zasadzie chyba każdy Koreańczyk stawia, stawia co najmniej dwa reaktory. To jest chyba jakaś taka narodowa przywara Koreańczyków, że stawiają reaktory. Może nie, może mają za mało prądu w swoim państwie, ja nie wiem. No te wszystkie kafejki internetowe, te P C bangi na pewno, na pewno żrą dużo prądu, a, a w Korei to nie jest to, co u nas w Polsce. Oczywiście u nas jest bardzo dużo kafejek, ale w Korei to po prostu są one chyba tak jak u nas banki na ulicach. Po prostu u, u nas co drugi sklep to bank, u nich co drugi sklep to kafejka internetowa. I tak jak mówiłem, haras Reaperami, haras Helionami, haras Wikingami, Cargo to po prostu maniak harasu. Eee, I nawet harasuje tutaj tą, tą haczerkę tymi dwoma, tymi dwoma Reaperami, które sobie tutaj zostawił. No, jest, jest to jak najbardziej, jest to jak najbardziej ciekawe, dopóki oczywiście nie pojawią się mutaliski, które, które budował tutaj Check. Eee, no i w tym momencie ten haras Reaperami w zasadzie nie ma już żadnej racji bytu i straci te bardzo powolne, bardzo nieskuteczne przeciwko mutaliskom wikingi. Kolejny jakiś, jakiś rodzaj harasu, banelingi demolują, w zasadzie zadają oczywiście dodatkowe obrażenia e, tym, e, tym Helionom. One zadają dodatkowe obrażenia nie tylko Marinom. Heliony też są lekkie, lekkie, więc są to dodatkowe obrażenia. Czy wymyśla, czy wymyśla Centrifugal Hooks? Jeszcze nie. Zobaczymy, czy zdecyduje się na to. Ten Bioball e, Cargo wygląda oczywiście bardzo groźnie, ale spójrzcie, jest, jest tutaj naprawdę o szesnaście, szesnaście, półtorej grupy kontrolnej, jeśli mówimy językiem StarCraft jeden, półtorej grupy kontrolnej Marinów i te banelingi będą naprawdę fantastyczne na te, na, e, na te mariny. Buduje jeszcze większą ilość marinów. E, tutaj Cargo decyduje się pierwsze dwa medivaki. Myślę, że w tym momencie będzie starał się puszować. Poczekał tutaj na te dwa medivaki. W tym momencie nastąpi atak Cargo na swojego przeciwnika. Ta, ta, ta ekspansja